Nie ma łatwych rajdów safari. Ten był wyjątkowo trudny, ale jechało nam się naprawdę przyjemnie, jeśli można powiedzieć tak o jednym z najtrudniejszych, o ile nie najtrudniejszym rajdzie na świecie, ze względu na w zasadzie wiele rzeczy i trudno by wymienić wszystkie. Cieszę się, że polubiłem nowy samochód. Dla mnie to był pierwszy rajd w tym aucie, więc no, była zagadka. Odnalazłem się, początek rajdu bardzo dobry, prowadziliśmy WRC2 i WRC2 Challenger, a ta właśnie druga klasa jest dla nas ważniejsza, ta odmiana tej klasy. Zwał jak zwał, w każdym razie byliśmy na czele i to było fajne. Potem trudności w zasadzie no, na prostej drodze, więc no, taki jest rajd safari. Auta dostają mocno w kość. Natomiast później się trochę odbudowywaliśmy, nie poddaliśmy się przede wszystkim, co jest bardzo ważne, nie tylko na tym rajdzie. Pieliśmy się w górę w tabeli i wylądowaliśmy w końcu, co prawda z dużą stratą, ale jednak na czwartym miejscu w Challengerze, więc te punkty mogą się przydać. Cały zespół na pewno starał się bardzo mocno, spisał się bardzo dobrze. Wiemy, że dużo pracy przed nami, to jest oczywiste. Wiedzieliśmy to też przed rajdem, że taki będzie ten sezon. Jeśli chcemy walczyć, to na pewno musimy się mocno przyłożyć. I taki jest chyba plan. No, znaczy, dla mnie to jest oczywiste, i więc nie chyba. Cieszę się, że tu jesteśmy, cieszę się, że osiągnęliśmy metę, że jednak mamy punkty, bo wyjeżdżać z takiego rajdu, do którego przygotowujesz się przez nawet powiedzmy wiele miesięcy, bez punktów, przyjeżdżać, wracać z takiego rajdu to nie jest fajne. Zawsze te punkty cieszą. Choć wolelibyśmy kończyć tak jak w ubiegłych poprzednich 3 latach na podium. Jest okej. Trzeba się cieszyć z tego, co jest, a na pewno najbardziej cieszę się z tego, że odnalazłem się w aucie, które jest dla mnie kompletnie nowe.